Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z challenge'em. To jest jak dobrze znam swoje książki challenge. Jakiś czas temu na Instagramie poprosiłam Was o to, abyście mi napisali dwie liczby z przedziału 1 do 10 i 1 do 21. I na podstawie tych liczb będę sprawdzać, jak dobrze znam książki wytypowane przez Was. W moim kajeciku mam pytania, jest ich, już Wam mówię, 22. Oryginalnie jest ich 28, ale ze względu, że nie mam wszystkich książek, które są wymagane do tego challenge'u, więc zredukowałam tę liczbę pytań. Półki będę liczyła tak, na węża, czyli tu mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i tak dalej, do 10. Wyłączyłam z challenge'u książki Kinga, bo przyznam się, że przeczytałam tylko jedną, a jest ich dość sporo. No to zaczynam. Pierwsze pytanie. Nie patrząc na opis, powiedz, o czym jest książka. I mamy tak, półkę siódmą i książkę 15. I mamy tutaj Odrodzeni od Colleen Houck. Jest to kontynuacja Przebudzonych. Akcja dzieje się na pograniczu Nowego Jorku i Egiptu. Nie, można powiedzieć, że jest to przygodówka z elementami romansu. Okej, tak spoilerując pierwszą część, mamy tutaj fakt, że Lily i Amon zostali rozdzieleni przez to, że on trafił do krainy umarłych. Lily może przestać odczuwać ból w związku z tym i starają się tak jakby dotrzeć do siebie. Nie wiem, nie czytałam jeszcze tej książki, ale tak wnioskuję po pierwszej części. Chyba możemy to uznać. Jest to też połączenie tak bardzo dla fanów Ricka Riordana, bo przeplata się tu mitologia egipska, więc miejmy nadzieję, że jest tak, jak mówię. Pytanie drugie. Bez patrzenia powiedz, jaki jest gatunek tej książki. I mamy tutaj półkę numer 2 i książkę numer 19. Czyli półka druga i książka 19. I wyszła mi to Mechaniczna Księżniczka. Jest to książka dla młodzieży z elementami fantastyki, bo jest to świat nocnych łowców, a akcja dzieje się w wiktoriańskiej Anglii. Nie patrząc na książkę, powiedz, co jest na okładce. Półka numer 5 i książka 13. To mam Zwiadowców. Książka 13. Jest to turniej w Gorlanie i jest tak, rycerz na koniu z kopią w ręce. Na górze jest napis Zwiadowcy i na dole jest płonąca strzała.
Zobaczymy, czy mam rację. Tak, jeszcze jest zamek w tle. Ale najważniejszy jest rycerz z kopią. I strzała na górze, nie na dole. Bez patrzenia powiedz, jak nazywa się główny bohater. 3 i 3. I raz, dwa, trzy. Mitologii nie liczę, bo ta książka to jest ogólnie, ale wyszła nam Czerwona Piramida. Głównym bohaterem jest Carter i Sadie Kane, rodzeństwo. Bez patrzenia powiedz, jak nazywa się postać poboczna. 9 i 14. To będzie długo szło. Okej, wyszła mi Księga Życia. Z tego co wiem, poboczną postacią będzie tutaj Marcus, bo jest to syn Matthew, którego też poznajemy w poprzednich dwóch częściach. Zgadnij, ile stron ma książka bez patrzenia. 7 i 17. Jest to mapa trzech mędrców. Aha, mogę się pomylić o 25 stron, plus minus. I myślę, że tu będzie tak około 550 stron. Teraz zobaczymy. 540. Zmieściłam się. Bez patrzenia powiedz, gdzie rozgrywa się akcja książki. 6 i 12. Jest to Dolina Strachu. I rozgrywa się to w Anglii. Okay, bez patrzenia powiedz, jakie są imiona rodziców głównej postaci. 5 i 17. Są to ruiny Gorlanu. Głównym bohaterem jest Will. Jego ojciec nazywa się Daniel. Niestety matki chyba nie było, imienia matki nie było wspomniane w pierwszym tomie. A jeśli jest, to wybaczcie, nie pamiętam. Ale na pewno ojciec nazywa się Daniel. Bez patrzenia powiedz, czy rozdziały są numerowane, czy tytuły. I mamy tutaj 4 i 5. Wychodzi mi tu Zakon Feniksa. Aż, bo jadę tak i dopiero góra. Wychodzi Zakon Feniksa. Mamy tutaj rozdziały numerowane, ale mamy też tytuły. Ok, bez patrzenia na okładkę tylnią powiedz, czy znajduje się na niej znaczek z nagrodą. 6 i 14. Są wspomnienia Sherlocka Holmesa. I jestem pewna, że tu nie ma nagrody z tyłu, bo są tylko wypisane, znaczy wydrukowane okładki innych książek. I tak, mam rację. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma na okładce polecajkę innego autora. 1 i 8. Jest to Królowa i Faworytka i jestem przekonana, że to nie ma polecajki z przodu ani z tyłu.
Nie, nie ma. Jest inny opis. I że prace nad filmem są w toku, a film jakoś nigdy się nie pojawił. Okej, bez patrzenia powiedz, czy książka ma z tyłu opis. Mamy 7 i 12. I jest to siódma plaga. I z tego co wiem, ona ma opis z tyłu. Tak? Bez patrzenia powiedz, czy książka ma zdjęcie autora. 10 i 20. 10. Nie wiem, czy widzicie tą półkę. I nie, ona nie ma zdjęcia autorki, ponieważ nie ma skrzydełek, jest ino opis z tyłu. Powiedz, czy autor książki używa pseudonimu. 4 i 19. Jest to Harry Potter i Książę Półkrwi i tutaj nie ma pseudonimu. Bez patrzenia powiedz, czy książka jest prowadzona w narracji pierwszoosobowej czy trzecioosobowej. 1 i 8. Jest to narracja pierwszoosobowa, bo to są opowiadania. Chociaż... Tak, seria Rywalki jest prowadzona w narracji pierwszoosobowej. Bez patrzenia powiedz, czy w książce są umieszczone zdjęcia lub grafiki. 5,21. Jest to Okup za Eraka. Na pewno jest mapa i na pewno na każdym rozdziale jest listek dębu. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma epilog. 3 i 11. Jest to Zagubiony Heros. Riordan nie stosuje epilogów. Tu mamy podział na role, że tak powiem. Każdy rozdział jest pisany z innej perspektywy, więc nie. I analogiczna sytuacja. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma prolog. Mamy tutaj 10 i 5, czyli znowu półka Läckberg. Mamy tutaj niemieckiego Bękarta. Nie wiem, czy to można uznać za prolog, ale jest tak jakby wspomnienie z iluś tam lat wstecz. Tylko że takie wspomnienia się pojawiają praktycznie przed każdym rozdziałem. Więc nie wiem, czy można to uznać za prolog. Powiedzmy, że nie. Bez patrzenia powiedz, czy numery stron mają zdobienia powyżej, poniżej, czy nie ma ich w ogóle. 4 i 15. Harry Potter i Komnata Tajemnic. Wydaje mi się, że w tym wydaniu, w ogóle w wydaniu potterowskim, nie ma zdobień numeracji stron. Zaraz zobaczymy. Dobra, są małe gwiazdeczki przy każdym numerku, więc są zdobienia. To tu mam mały taki fuck up. Bez patrzenia powiedz, czy nagłówki rozdziałów mają zdobienia. I mamy tutaj 2, 6, Miasto Popiołów. I nie, one nie mają zdobień nagłówków. Mają po prostu napisany rozdział pierwszy, drugi.
Mają same numerki rozdziałów i tytuły, a tytułów nie należy brać jako zdobienia. Bez patrzenia powiedz, czy podziękowania znajdują się na początku, czy na końcu książki. 8 i 18. Wyszło Milion Słońc od Beth Revis. Chyba są na końcu, o ile nie ma ich w ogóle. O ile ją wydostanę stąd. Tak, podziękowania są na końcu. Ok, i ostatnie pytanie. Bez patrzenia powiedz, w którym roku wydano książkę. Mam tutaj 7 i 13. Jest to Diabelska Korona Jamesa Rollinsa. W Polsce wyszła w roku 2019. W Stanach, jeśli się nie mylę, 2017 albo 18. Tak, amerykańskie wydanie 2017, a polskie 2019. I to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Myślę, że wynik 21 na 22 pytania jest zadowalający. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej takich filmików. Jeśli tak, napiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli te filmiki. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do kliknięcia dzwoneczka, żeby pamiętać o nowych filmikach. Zapraszam również na moje media społecznościowe. Jeżeli chcecie ze mną porozmawiać o czymkolwiek, to na Instagramie chętnie odpowiem na wiadomości. No i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Pa!